Witamy na Shiba Vlog. Przedstawiam Wam wspaniałą trójkę. Dwie dziewczyny i chłopczyk. To jest Sula, dziewczynka. Sula! Sula, chodź! Chodź, misiu. Chodź, są tak towarzyskie i urocze. To jest druga dziewczynka, Charlie. I szukamy chłopaka. Gdzie mamy naszego chłopca? Dziewczyny. Pieski są tak fajne, przybiegają, słuchają ładnie, są już odrobaczone. Za tydzień mają szczepienie i już można im szukać nowych, wspaniałych domków. Także zapraszamy do rezerwacji, bo pieski są naprawdę cudowne, bardzo sympatyczne, miłe, towarzyskie, lubią się bawić, są delikatne. Jeszcze szukamy chłopczyka. Gdzie jest nasz chłopczyk? Czyżby usnął gdzieś w zaroślach?